Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film o OM-1. Dzisiaj omówimy sobie system autofokusa w tym aparacie. Jeśli jeszcze nie widzieliście wcześniejszych filmów z tej serii, czyli na przykład filmu o funkcjach specjalnych w OM-1 albo filmu o nagrywaniu wideo w tym aparacie, to też zapraszam Was do sprawdzenia tych materiałów. Tutaj na górze wyświetli Wam się jakaś karta z filmem. Nie przedłużam dalej tego wstępu i zaczynamy. Zanim przejdziemy do menu głównego i tam omówimy sobie konkretne funkcje, to na sam początek w ogóle jak w tym aparacie zmieniać punkty autofokusa bądź strefy autofokusa. Tych sposobów mamy kilka. Pierwszy, moim zdaniem najwygodniejszy, no to po prostu joystick, który leży tutaj idealnie pod palcem i za jego pomocą szybko można zmieniać położenie tych stref bądź konkretnych punktów. Drugi sposób to za pomocą tego czterokierunkowego wybieraka niżej również można te punkty zmieniać, też jest to całkiem wygodne. Trzeci sposób jest bardzo dziwny, można zmieniać punkty autofokusa za pomocą po prostu pokręteł funkcyjnych w aparacie. Jednym zmieniamy położenie w poziomie, drugim w pionie. Nie wiem, czy ktokolwiek z tego korzysta, bo jest to dosyć niewygodne, ale taka opcja również tutaj jest. No i jest jeszcze ostatni sposób, czyli dotykowo na ekranie. Natomiast ten sposób jest dosyć specyficzny, bo kiedy uruchomimy ten system, to wtedy nie możemy korzystać z takich standardowych stref autofokusa jak normalnie, czy jakiejś krzyżowej, większej, mniejszej, tylko mamy taki prostokącik na ekranie i przesuwając ten prostokącik, tam ustawiamy ostrość oraz możemy za pomocą takiej skali po jednej stronie zmieniać jego wielkość, ale nie mamy tutaj dostępu do tych standardowych stref, które są normalnie. Dodatkowo możemy też powiększyć sobie obraz w tym prostokącie, gdzie ustawiamy ostrość, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko jest ostre. Możemy też wyłączyć całkowicie ekran dotykowy, wtedy przez przypadek gdzieś sobie tego nie ustawimy, lub ustawić aparat tak, że po kliknięciu w ekran aparat ustawi ostrość w danym miejscu i od razu zrobi zdjęcie. Kiedy już wejdziemy w to ustawianie ostrości dotykowo, trzeba kliknąć off tutaj w lewym dolnym rogu, żeby z tego ustawienia wyjść i wrócić do takiej standardowej pracy z autofokusem, żeby móc korzystać z joysticka czy tych standardowych stref. Więc mamy aż 4 sposoby, żeby zmieniać te punkty. Każdy może wybrać coś dla siebie. Przechodzimy już do menu głównego. Mam założony rejestrator, jak widzicie, więc będziecie na bieżąco obserwować na ekranie to, co ja widzę w menu i omówimy sobie tutaj te wszystkie ustawienia i funkcje, jakie ma ten model. Pierwsza zakładka w menu autofokusa. Tutaj mamy na początku tryb autofokusa. Mamy tutaj standardowe tryby takie jak pojedynczy, ciągły czy manual focus. To jest we wszystkich aparatach, więc tutaj nie będziemy tego jakoś głębiej omawiać. Następnie mamy ciągły autofokus z trackingiem. Tracking działa w taki sposób, że wybieramy jakiś obiekt w kadrze, zaznaczamy go i aparat będzie śledził ostrość na ten konkretny obiekt i dotyczy to innych obiektów niż te, które aparat sam może wykrywać, jak ptaki, samoloty, pociągi. Tutaj możemy zaznaczyć cokolwiek, natomiast trzeba być tutaj szczerym i ten tracking w OM-1 czy w ogóle w Olympusach działa słabo, zdecydowanie słabiej niż to, co jest w Canonie czy Sony. Tam jeśli zaznaczymy sobie taki punkt, to on jest jak przyklejony i bardzo dobrze ta ostrość jest śledzona. W Olympusie działa to bardzo średnio, często ten obiekt się gubi, jeśli stracimy go z kadru, to potem nie zawsze on z powrotem znajdzie ten obiekt, kiedy on wróci w kadrze. Działa to po prostu średnio i raczej w OM-1 polecam z tego nie korzystać. Lepiej korzystać z wykrywania obiektów, jeśli akurat fotografujemy coś, co jest w stanie OM-1 wykrywać, na przykład ptaki czy samochody. Wtedy działa to rewelacyjnie, kiedy aparat sam wykrywa te obiekty i śledzi na nich ostrość. Albo jeśli nie mamy takiej możliwości, bo fotografujemy coś innego, no to lepiej sobie wybrać jakąś mniejszą strefę autofokusa, jakiś kwadrat bądź taki krzyż, z którego ja często korzystam. I wtedy za pomocą joysticka śledzić ten obiekt na ekranie tą strefą i mieć ciągły autofokus włączony, wtedy ten obiekt będzie po prostu śledzony. Korzystałem z tego trochę tak bardziej klasycznie, jak kiedyś się na przykład w lustrzankach z tego korzystało. Więc tutaj tracking bym sobie w tym modelu po prostu odpuścił. Mówię, nie działa on całkowicie tragicznie, czasem można z niego korzystać, ale na pewno nie jest to jakaś duża zaleta tego modelu. Następnie mamy ciekawą opcję, to jest Pre-MF, czyli Pre-Manual Focus. I o co chodzi w tej funkcji? Przede wszystkim musimy zaprogramować sobie jakiś przycisk funkcyjny na korpusie pod tą funkcję. Następnie dalej w opcjach, co za chwilę Wam pokażę, możemy sobie ustawić jakąś domyślną odległość przy Manual Focusie, czyli na przykład na 10 albo 15 metrów. I wtedy, kiedy w trybie manualnym kliknę ten przycisk funkcyjny odpowiedzialny za tą funkcję, to aparat automatycznie ustawi ostrość na zadaną odległość. Oczywiście działa normalnie dalej tryb manualny, więc mogę sobie jeszcze dodatkowo gdzieś to manualnie doostrzyć. Ciekawa funkcja, czasem można z niej korzystać. Działa to trochę tak jak w obiektywach długich tele, czasem możemy sobie zaprogramować jakąś daną odległość i wtedy po kliknięciu przycisku na obiektywie automatycznie ustawiana jest ta ostrość na zadaną odległość. Tutaj działa to tak samo, tylko mamy tą opcję po prostu bezpośrednio z aparatu, no i działa to w trybie manualnym. Jeśli to sobie zaprogramuję pod jakiś jeden przycisk, tak jak ja mam u siebie, no to jednym przyciskiem wchodzę w tą opcję prefocus, ostrość jest ustawiana na daną odległość i znowu klikając ten przycisk mogę szybko wrócić do normalnego autofokusa. Więc czasem, kiedy fotografujemy coś, co wiemy, że będzie w jakiejś danej odległości się znajdować, to można z tego po prostu skorzystać. Wracamy sobie do menu. Następna opcja to jest autofokus na gwiazdy. Służy on typowo do fotografowania gwiazd czy innych zjawisk na niebie. No i wtedy wiemy, że światło jest mało i często aparaty po prostu głupieją, kiedy mamy autofokus, szukają tej ostrości przód, tył. Tutaj działa to naprawdę fajnie, kiedy włączymy tą opcję. Ta ostrość jest ustawiana przez chwilę, to nie działa momentalnie, ale za to bardzo często zdarza się, że po prostu jest ona ustawiana dobrze. Nie trzeba tutaj znać jakichś nie wiadomo jakich ustawień, wybieramy tą opcję i po prostu punktem czy strefą autofokusa znajdujemy sobie te gwiazdy No i wtedy po prostu klikamy normalnie, jakbyśmy robili zdjęcie, aparat chwilę szuka tej ostrości i ją ustawia. Tylko będzie on właśnie pracował w taki sposób, żeby być po prostu dostosowanym do fotografii gwiazd. No jeśli chodzi o te standardowe tryby autofokusa, no to jest wszystko. Wrócimy sobie teraz do menu głównego i sprawdzimy następną opcję. Następna opcja to jest autofocus plus manual focus. Bardzo prosta rzecz. Ona służy do tego, że kiedy mamy autofocus, możemy dodatkowo doostrzać sobie obraz manualnie, więc kiedy nie trafimy gdzieś z ostrością albo mamy jakąś przeszkodę w kadrze, no to pomimo korzystania z ciągłego autofokusa bądź pojedynczego, możemy manualnie sobie tą ostrość jeszcze skorygować. Następnie mamy ustawienia właśnie tego autofokusa na gwiazdy i tutaj mamy priorytet, szybkość albo dokładność. No tutaj nie trzeba wyjaśniać, albo będzie działał jak najszybciej, ale niekoniecznie super precyzyjnie, albo jednak będzie działał dłużej, ale dokładniej. Następnie możemy wybrać, czy autofocus jest uruchamiany standardowo klikając przycisk spustu migawki do połowy, czy uruchamiamy go przyciskiem AF on z tyłu aparatu, albo możemy ustawić AF on start stop, czyli kiedy klikniemy AF on, on zaczyna szukać tą ostrość, kiedy klikniemy drugi raz, to przestaje jej szukać. W innym wypadku będzie jej szukał po prostu do skutku, więc tutaj mamy trzy takie możliwości. I na końcu ostatnie ustawienie, czy zdjęcia mają być robione, kiedy ostrość nie zostanie ustawiona, czy mają być robione dopiero w momencie, kiedy ta ostrość jest ustawiona. Jeśli mamy to ustawienie włączone, to migawkę można zwolnić nawet kiedy obiekt jest nieostry. Ja bym to wyłączył, no bo po to mamy tą funkcję autofokusa na gwiazdy, żeby po prostu mieć pewność, że te zdjęcia będą ostre, więc ja raczej bym zostawił to wyłączone. Następnie mamy ustawienie, które mówi nam o tym, czy autofocus ma być ustawiany po kliknięciu spustu migawki do połowy. Osobno dla trybu ciągłego i osobno dla pojedynczego. Jeśli mamy to wyłączone, no to wtedy autofocus uruchamiamy za pomocą przycisku AF on, który znajduje się tutaj z tyłu również pod palcem. Niektórzy wolą tak pracować, że mają osobny przycisk od ustawiania ostrości, a spustem migawki tylko robią zdjęcia i wtedy tutaj można sobie to ustawić. Następnie mamy ustawienie AF on w trybie MF i to jest bardzo fajna opcja, bo kiedy ją włączymy, to będąc w trybie manualnym ustawiania ostrości, przy przyciśnięciu przycisku AF on z tyłu obudowy jest uruchamiany po prostu autofocus, więc kiedy ustawiam coś manualnie, ale nie jesteśmy w stanie tego na przykład szybko zrobić, bo coś nagle się dzieje, a chcemy mieć ten autofocus, to klikamy jeden przycisk i ostrość jest ustawiana automatycznie. Bardzo przydatna funkcja, ja bym ją pozostawił sobie włączoną. Ostatnie ustawienie w tej zakładce pod nazwą zwolnienie. Ono mówi nam po prostu o tym, czy zdjęcia mają być wykonane, kiedy ostrość nie jest ustawiona, czyli podobnie jak było wcześniej w tym ustawieniu na gwiazdy. Jeśli aparat nie potwierdzi ostrości, to nie będziemy mogli zrobić zdjęcia, albo będziemy mogli, zależy jak sobie to tutaj poustawiamy. I również jest to ustawienie osobno dla trybu ciągłego i osobno dla pojedynczego. Myślę, że w tej zakładce to wszystko jest w miarę Zrozumiałe, przechodzimy do kolejnej zakładki. Jesteśmy w drugiej zakładce. Pierwsze ustawienie to podświetlenie autofokusa. Ono mówi nam o tym, czy ta lampka pomocnicza, taka czerwona lampka LED, która zapala się, kiedy mamy mało światła i ustawiamy ostrość, ma działać czy nie ma działać. Po co można ją wyłączyć? Po to, że na przykład jak fotografujemy w jakimś ciemnym miejscu, a nie chcemy przeszkadzać i świecić komuś tą czerwoną diodą w oczy, no to wtedy możemy to po prostu wyłączyć. Następnie mamy ustawienie wskaźnik pola AF. On nam mówi o tym, czy wyświetlana jest po prostu ta zielona ramka naokoło wybranej strefy bądź punktu autofokusa. Możemy ją wyłączyć, możemy ją włączyć, albo możemy ustawić, że ta ramka jest wyświetlana tylko gdy jest uruchomiona blokada autofokusa albo tryb z ciągłym autofokusem. Możemy sobie to tutaj wyregulować, ja to mam standardowo po prostu włączone. Następnie mamy wykrywanie twarzy i oczu, które w Olympusie działa naprawdę dobrze. Ta twarz jest śledzona z dużej odległości, wykrywane jest dobrze oko i w OM-1 faktycznie działa to zdecydowanie lepiej niż wcześniej, również przy filmie. I tutaj możemy włączyć standardowe wykrywanie twarzy. Możemy włączyć wykrywanie twarzy i oka, ale wtedy on automatycznie wykrywa oko, które jest po prostu bliżej. Albo możemy wybrać po prostu, czy ma ustawiać ostrość na lewe bądź prawe oko, więc fajnie, że jest to tutaj tak szczegółowo rozbite. To na pewno może się przydać przy fotografii portretowej albo przy filmowaniu. Myślę, że o tym wykrywaniu twarzy i oka nie ma co tutaj więcej opowiadać. Następnie mamy ustawienie kolejne dotyczące wykrywania twarzy i oczu i ono może być bardzo przydatne, bo tutaj możemy ustawić osobno dla przycisku AF on i osobno dla spustu migawki priorytet twarzy bądź priorytet strefy autofokusa. I to działa w taki sposób, że na przykład kiedy zaprogramujemy sobie tutaj pod spust migawki priorytet twarzy, to on będzie ignorował jakiś inny punkt autofokusa, który mamy dziś w tym momencie ustawiony i mimo wszystko ustawi ostrość na twarz. Jeśli ustawimy sobie priorytet strefy bądź punktu, to wtedy zignoruje on twarz i wybierze ostrość w tym punkcie, który mamy ustawiony. I fajnie, że jest to rozbite osobno na spust migawki i osobno na ten przycisk AF on, bo możemy mieć to po prostu różnie zaprogramowane dla różnych przycisków. Na przykład kiedy robimy portrety standardowo, czy jakieś zdjęcia w jakiś reportaż gdzieś w tłumie, no to mamy ustawiony priorytet twarzy pod spust migawki, on wykrywa nam ostrość na tą twarz, ale nagle pojawiło się w kadrze coś innego, co chcemy sfotografować, więc nie musimy szybko wyłączać gdzieś tej funkcji w menu, tylko klikamy sobie wtedy ostrość na AF on i on zignoruje te twarze i ustawi ostrość w tym punkcie, który mamy wybrany. Więc to może być naprawdę przydatne, bo czasami to wykrywanie twarzy potrafi przeszkadzać, bo chcemy zrobić zdjęcie czemuś innemu, a on na siłę nam ustawia ostrość na tą twarz, więc to na pewno bym sobie skonfigurował osobno na spust migawki i osobno na ten przycisk AF on, jak Wam po prostu wygodnie. Następnie mamy wykrywanie obiektów. Aparat może sam wykrywać kilka rodzajów obiektów. Mamy samochody, mamy samoloty, psy i koty, ale działa to też na inne ssaki, ptaki oraz pociągi. No i działa to bardzo prosto, jeśli taki obiekt pojawi się w kadrze, mamy to włączone, to on automatycznie wykryje ten obiekt i będzie na niego ustawiał ostrość. To działa bardzo dobrze, ja pokażę Wam to na jakichś filmach przykładowych, szczególnie przy fotografii ptaków się to przydaje, ale również też przy właśnie jakichś samochodach, rajdach, tego typu rzeczach.
Działa to po prostu bardzo dobrze i właśnie kiedy nie mamy tego skutecznego trackingu, a robimy zdjęcia jakimś obiektom, które są tutaj wymienione, no to polecam z tego korzystać i to można właśnie ten tracking zastąpić taki klasyczny i działa to akurat naprawdę dobrze, jeśli chodzi o OM-1. I ostatnie ustawienie w tej zakładce, czyli ramka wykrywania oczu. To działa w taki sposób, że kiedy mamy to włączone i nasza twarz jest wykryta, bądź oko, no to widzimy po prostu na ekranie taką ramkę naokoło twarzy i oka. A jeśli nie chcemy tego mieć, to to wyłączamy i tyle. Przechodzimy do trzeciej zakładki. Tutaj pierwsze ustawienie to jest regulacja czułości ciągłego autofokusa. Możemy ją wyregulować w takiej skali plus 2, minus 2. Możemy tego użyć, kiedy na przykład mamy jakieś obiekty, które bardzo szybko się poruszają, gdzieś jakoś nieregularnie, pojawiają się w kadrze, znikają, to wtedy tą czułość można zwiększyć. A kiedy chcemy mieć tą ostrość ustawioną bardziej płynnie, po prostu wolniej, no to tą czułość możemy sobie zmniejszyć. Następne ustawienie pozwala nam wyłączyć strefy autofokusa, z których nie korzystamy. Jeśli wiemy, że nigdy nie korzystamy na przykład z dużej, szerokiej strefy albo z tej strefy krzyżowej, to możemy ją po prostu tutaj wyłączyć i nie będzie nam się ona pojawiała w ogóle w menu, więc szybciej nam się będzie obsługiwać aparat, jeśli będziemy chcieli te strefy po prostu zmieniać, więc to na pewno też jest przydatne. Następnie mamy opcję ograniczenia autofokusa. Jest to po prostu limiter, czyli rzecz znana z teleobiektywów, budowany w aparat. Bardzo przydatna rzecz. Możemy tutaj sobie przygotować trzy różne ustawienia i dowolnie skonfigurować sobie odległość, na jakiej ma pracować autofokus. Od na przykład 2 metrów do 5 metrów, od 10 do 100 metrów i tak dalej. Dowolnie można to sobie tutaj ustawić. I na dole mamy taki wykres, który nam po prostu obrazkowo pokazuje, jak to wygląda. I dodatkowo mamy ustawienie, czy aparat ma zwalniać migawkę, kiedy obiekt jest nieostry, czy nie. Bardzo przydatna rzecz, szczególnie przy fotografii sportowej czy dzikiej przyrody, kiedy wiemy, że będziemy pracować tylko w danym obszarze, żeby ten autofokus nie musiał pracować od nieskończoności do najbliższej odległości ostrzenia, tylko zawężamy mu tą odległość pracy, wtedy działa on jeszcze szybciej i sprawniej. Aż trzy ustawienia możemy sobie tutaj dać, to jest bardzo przydatna rzecz. Następnie mamy ustawienie skanowania AF. To działa w taki sposób, że kiedy to włączymy i obiekt jest niewyraźny, to ostrość będzie ustawiana do skutku, a kiedy to wyłączymy i obiekt jest niewyraźny, aparat wie, że nie da rady ustawić ostrości, no to nie będzie cały czas jeździł tym autofokusem, tylko po prostu w ogóle nie będzie tej ostrości ustawiał. I ostatnie ustawienie w tej zakładce to jest regulacja działania autofokusa i to jest po prostu korekta front bądź back fokusu. Czasem jest tak, że aparat ustawia ostrość na daną odległość, ale tak naprawdę jest ona ustawiona trochę dalej bądź trochę bliżej. To przy bezlusterkowcach, nowoczesnych obiektywach zdarza się bardzo rzadko, ale jeśli mielibyśmy jakiś, nie wiem, dziwny obiektyw, jakiś może niestandardowy i taka sytuacja miałaby miejsce, no to możemy ten front bądź back focus sobie tutaj skorygować. Jeśli chodzi o zakładkę numer 3, to tyle, przechodzimy do kolejnej zakładki. Musiałem zrobić chwilę przerwy, bo złapał mnie deszcz, ale możemy już kontynuować. Przechodzimy do następnej zakładki, jest to już zakładka czwarta. Dosyć krótka, jest to regulacja autofokusa do filmowania.
No i mam tutaj wybór po prostu trybu podczas filmowania. Dostępne są wszystkie te tryby, które były w trybie fotograficznym, oprócz oczywiście autofokusa na gwiazdy. Następnie mamy konfigurację prędkości i czułości autofokusa ciągłego podczas filmowania. W takiej prostej skali +1, -1 możemy sobie prędkość i czułość zmniejszyć bądź zwiększyć. Zależnie od tego, jak chcemy, żeby ten autofokus działał, czy chcemy, żeby był bardziej płynny, czy po prostu szybszy, więc fajnie, że to też można tutaj skonfigurować. Jeśli chodzi o autofokus do filmu, to tyle. Przechodzimy do następnej, piątej zakładki dotyczącej autofokusa. I tutaj mamy pierwsza rzecz, ustawienia trybu celu autofokusa. Dosyć dziwna nazwa, ale jest to bardzo przydatna opcja. Tutaj możemy po pierwsze również wyłączyć strefy, z których nie będziemy korzystać autofokusa, oraz możemy sobie skonfigurować własne strefy, czyli możemy w czterech polach, mamy do dyspozycji od C1 do C4, stworzyć sobie cztery indywidualne pola autofokusa, czy strefy. Wyświetla się wtedy taka siatka i tutaj za pomocą pokręteł funkcyjnych i przycisku info możemy sobie dowolnie stworzyć własne strefy autofokusa, szersze, węższe. Możemy wybrać też, ile punktów ma być aktywnych, czy mają być wszystkie, czy ma ich być mniej. No i to służy do tego, że kiedy robimy coś niestandardowego, na przykład fotografujemy jakieś zwierzęta, które siedzą w jednym miejscu i chcemy mieć autofokus tylko na ich głowy, to możemy sobie zostawić tylko jedną aktywną linię autofokusa i tylko w tej linii autofokus będzie działał. Jeśli fotografujemy, nie wiem, skoczka narciarskiego, który wyskakuje ze skoczni, no to możemy sobie ustawić tylko aktywną jedną linię na tej skoczni i tylko ten autofokus będzie tam działał. No tutaj zastosowań jest bardzo wiele i ja szczerze mówiąc nie spotkałem się z taką konfiguracją autofokusa w innym aparacie. Być może jest i ja o tym nie wiem, ale z tych, co ja testowałem, nie widziałem w żadnym modelu tak szerokiej możliwości konfiguracji autofokusa, że można było wybrać dokładnie, które punkty i które strefy są aktywne i w jaki sposób będą one ułożone. Tutaj tych ustawień jest, jak widzicie, bardzo wiele. Można naprawdę dowolny praktycznie kształt sobie tutaj wybrać tego autofokusa. Znaczy kształt, mam na myśli linię bądź prostokąt, ale dowolną wielkość i dowolne ustawienie tych aktywnych pól, więc to na pewno może się przydać i jeśli robicie coś takiego bardziej niestandardowego, no to na pewno warto sobie ten autofokus skonfigurować w taki sposób i jak mówiłem, możecie cztery takie predefiniowane ustawienia sobie tutaj zrobić, no i dowolnie włączać je bądź wyłączać w menu, żeby Wam się one pokazywały bądź nie. Kolejne ustawienie również jest bardzo ciekawe, bo umożliwia nam ono osobne ustawienia autofokusa dla pracy w poziomie i w pionie. Możemy ustawić aparat w taki sposób, żeby Pracując w poziomie, na przykład miał on szeroką strefę autofokusa, ale kiedy przejdziemy do pionu, to będzie on na przykład pracował tylko na jednym punkcie autofokusa. Albo możemy ustawić totalnie inną strefę w jednym i drugim położeniu i aparat automatycznie po zmianie jego położenia przełączy się na inną strefę autofokusa. Bardzo przydatna rzecz, no bo z innych stref często korzystamy, robiąc na przykład portrety w pionie, a z innych, kiedy robimy jakieś szersze ujęcia w poziomie, więc bardzo ciekawa rzecz i warto sobie to tutaj skonfigurować i możemy to po prostu w tej opcji włączyć bądź wyłączyć tą funkcję dla punktu bądź dla całej strefy. A jak to ustawić? No to po prostu kiedy mamy to włączone, wybieramy sobie jakąś daną strefę, na przykład ja mam krzyżową teraz w poziomie, ale kiedy przejdę do pionu, no to zmienia mi się ona na strefę taką bardziej kwadratową. Mogę sobie teraz ustawić na przykład w pionie jeden mały punkt, ale kiedy przejdę do poziomu, on mi wraca do tego ustawienia krzyżowego, więc zapamiętuję, które ustawienia były dla jakiego położenia aparatu i automatycznie je zmienia. Bardzo przydatna rzecz. Następnie mamy ustawienie startowe pól bądź stref autofokusa i to działa w taki sposób, że również musimy to ustawienie przypisać pod jakiś przycisk funkcyjny i kiedy go klikniemy, to po prostu zostanie ustawiona dana wybrana przez nas strefa bądź punkt autofokusa. Bardzo fajna rzecz, kiedy korzystamy z jakiejś częstej strefy, ja często korzystam z tego krzyżowego. W jakimś innym wypadku musiałem tą strefę zmienić na przykład na szerszą, ale chcę szybko wrócić do tego standardowego ustawienia. Klikam jeden przycisk na obudowie aparatu i mam ustawienie to, z którego korzystam najczęściej. I kiedy włączymy tutaj tą zmianę w poziomie i w pionie tych stref, czyli to ustawienie, o którym mówiłem wcześniej, to wtedy w tym ustawieniu startowym również możemy wybrać docelową strefę dla każdego ustawienia i działa ona w poziomie, z jednej strony w pionie bądź z drugiej strony w pionie, więc mamy do dyspozycji trzy różne takie ustawienia startowe i również kiedy sobie to tutaj skonfigurujemy i wciśniemy ten przycisk, to wtedy on ustawi w tym położeniu aparatu tą skonfigurowaną przez nas strefę. Też bardzo przydatna rzecz i warto sobie to na pewno skonfigurować, jeśli z jakichś konkretnych stref korzystacie często i chcecie mieć do nich szybki dostęp. Następne ustawienie dotyczy aktywowania tych wyboru stref autofokusa. Standardowo robi się to joystickiem. Kiedy klikniecie w joystick, to po prostu podświetla Wam się ramka danej strefy i kręcąc przyciskami funkcyjnymi możecie zmieniać te różne strefy autofokusa, ale możecie sobie też tak ustawić, że na przykład kiedy klikniecie w ten wybierak czterokierunkowy, to aktywujecie sobie te strefy, albo kiedy ruszycie po prostu przyciskiem funkcyjnym, to te strefy się aktywują i można tu wybrać, czy te strefy mają być aktywowane, czy ma być zmieniana pozycja tej strefy w kadrze. Osobno dla właśnie tych przycisków funkcyjnych, wtedy mamy ten dodatkowy sposób zmiany punktów autofokusa, o których mówiłem Wam na początku filmu, czyli ten taki nietypowy, gdzie możemy zmieniać położenie punktu za pomocą tych pokręteł, albo moim zdaniem dużo wygodniejsze ustawienie, czyli zmieniamy położenie tej strefy autofokusa wybierakiem tym czterokierunkowym, no albo w ogóle najwygodniejsze i najczęściej przeze mnie ustawiane to po prostu joystick, ale no do tego to służy. Następnie mamy ustawienie pętli. To dotyczy do tego, w jaki sposób będą zmieniane te punkty autofokusa w kadrze. Możemy sobie ustawić tryb wyłączony, ja tak mam, że kiedy dojadę do końca kadru, to po prostu dalej nie jestem w stanie przejechać, te punkty autofokusa się zatrzymują, ale możemy sobie też ustawić pętlę, czyli kiedy przejedziemy do końca, to punkty zostaną aktywowane z drugiej strony, czyli możemy jeździć tak naprawdę w nieskończoność tymi punktami. Można też ustawić tak, że po dojechaniu do końca autofokus jest ustawiany na następny wiersz bądź kolumnę. To już jest po prostu do waszej dyspozycji, korzystajcie z tego jak chcecie. Ja mam to wyłączone, ale niektórzy wolą mieć tutaj tą pętlę, żeby szybko z lewej strony na przykład przerzucić się na prawą. I kolejne ustawienie w tej funkcji, czy po dojechaniu do granicy kadru mają się aktywować wszystkie punkty autofokusa, czy nie. Ja mam to wyłączone, ale można to ustawić tak, że kiedy dojedziecie do krawędzi kadru, no to wtedy zmienia Wam się z danej strefy na wszystkie dostępne punkty autofokusa. No i ostatnie ustawienie to panel wyboru AF. Służy to do tego, że kiedy kadrujemy za pomocą wizjera, możemy korzystać z ekranu dotykowego, jak po prostu z touchpada i palcem sobie zmieniać punkty autofokusa, gdzie one mają się znajdować. Możemy to włączyć bądź wyłączyć. Ja z tego nie korzystam, no bo moim zdaniem joystick jest dużo wygodniejszy niż jeżdżenie palcem po ekranie, ale niektórzy lubią z tego korzystać, więc wtedy ta opcja może im się przydać. Przechodzimy teraz do ostatniej zakładki, bo jeśli chodzi o same ustawienia autofokusa, to tyle, ale ostatnia zakładka to Manual Focus, więc myślę, że też warto kilka rzeczy tutaj o tym powiedzieć. Pierwsze ustawienie to asystent Manual Focusa, czyli ustawienia, które pomogą Wam ostrzyć manualnie. Pierwsza rzecz bardzo prosta to powiększenie. Kiedy włączymy Manual Focus, zaczniemy kręcić pierścieniem, to automatycznie kadr nam się powiększy, więc łatwiej stwierdzić, czy po prostu obraz jest ostry. Możemy też to powiększenie regulować tymi pokrętłami funkcyjnymi, czy ma być ono mniejsze bądź większe. Następnie mamy podgląd, czyli po prostu focus peaking. Focus peaking to taka funkcja, że krawędzie, które są ostre, podświetlają nam się na dany kolor i wtedy widzimy, czy obraz jest ostry tam, gdzie chcemy, czy nie. No i następnie wskaźnik ostrości to jest taka bardzo prosta rzecz, taki mały po prostu wykres na dole kadru, gdzie widzimy, kręcąc pokrętłem, czy idziemy w stronę makro, czy w stronę nieskończoności. Dla osób początkujących może to się przydać, łatwiej się zorientować, czy po prostu ostrzymy w dobrą stronę, kręcąc pokrętłem ostrości. Następnie mamy ustawienia podglądu, są to po prostu ustawienia focus peakingu. Możemy wybrać kolor biały, czarny, czerwony bądź zielony, ja mam czerwony. Możemy sobie intensywność ustawić słabą, mocną bądź normalną, jak bardzo mają być mocne te podświetlenia. No i mamy dostosowanie jasności obrazu. Wtedy, kiedy mamy jakieś trudne warunki oświetleniowe, obraz w kadrze jest rozjaśniany, żeby łatwiej było tą ostrość ustawić, ale zdjęcie dalej będzie zrobione według parametrów, nie będzie ono rozjaśnione. Ja z tego akurat nie korzystam. Następnie mamy wstępną odległość ustawienia manual focusa i to jest ustawienie do tej funkcji pre-MF, o której mówiłem Wam wcześniej, czyli ta odległość, na którą po wciśnięciu przycisku odpowiadającego za pre-MF zostanie manual focus ustawiony. Na przykład 10 metrów i ustawiamy sobie przycisk, który wcześniej zaprogramowaliśmy i od razu mamy tą ostrość ustawioną na te 10 metrów w trybie manualnym.
Następnie mamy ustawienie, czy sprzęgło manualnej ostrości działa, czy nie, czyli ten przełącznik autofocus manual focus na obiektywie. Jeśli to wyłączymy, to po prostu nie będzie to działać. Następnie mamy jeszcze określenie, w którą stronę ma działać pierścień ustawiania ostrości, czy w lewo bądź prawo, już jak sobie tutaj wolicie. No i mamy ostatnie ustawienie, jeśli je włączymy, to aparat po wyłączeniu ustawi ostrość na nieskończoność. Nie wiem za bardzo, do czego to może służyć, ale no jest tutaj również takie ustawienie. Więc jeśli chodzi o wszystkie rzeczy w menu dotyczące autofokusa, no to dobrnęliśmy do końca. Przechodzimy do szybkiego podsumowania. Omówiliśmy sobie wszystkie ustawienia dotyczące autofokusa w menu. Rzeczy, które mi się bardzo w tym aparacie podobają, jeśli chodzi o autofokus, to na pewno wykrywanie obiektów, które działa świetnie, wykrywanie twarzy, które również działa bardzo dobrze, możliwość konfiguracji tych własnych stref autofokusa, to jest bardzo przydatna rzecz, oraz limiter odległości wbudowany od razu w aparat. To są rzeczy, które są bardzo przydatne i mocno potrafią przyspieszyć pracę z autofokusem w tym aparacie oraz skuteczność samej tej pracy. Rzeczy, które mi się nie podobają, to w zasadzie tylko klasyczny tracking, który po prostu w Olympusie działa przeciętnie i to jest rzecz, którą na pewno można by było jeszcze w przyszłości poprawić. Jeśli chodzi o samą pracę autofokusa, to ja już mówiłem o tym nieraz w recenzji om-1 czy w innych filmach o om-1, więc tutaj specjalnie się nie powtarzałem. Autofokus działa świetnie w trybie pojedynczym, jest bardzo szybki, skuteczny. W trybie ciągłym też działa bardzo dobrze, zarówno przy filmowaniu, jak i przy jakichś zdjęciach w ruchu. Ta ostrość jest ustawiana momentalnie, bardzo sprawnie. Również spokojnie radzi on sobie z tymi bardzo szybkimi trybami seryjnymi, które są w om-1. Więc tutaj już kolejny raz nie będę się w to jakoś bardzo mocno wgłębiał, bo już nieraz o tym mówiłem. Chciałem tutaj przede wszystkim przedstawić te możliwości w menu, które ma ten aparat i pokazać, jak ten aparat można po prostu skonfigurować, jeśli chodzi o autofokus. Jeśli nie widzieliście wcześniejszych naszych filmów, to po raz kolejny zachęcam do sprawdzenia innych materiałów o om-1, które robiłem na tym kanale. To jest mój prywatny aparat, korzystam z niego często, więc no, mam już takie spore doświadczenie z obsługi tego modelu i dlatego przygotowałem dla Was serię takich filmów typowo o om-1, tym bardziej, że dużo użytkowników Olympusa czy OM System mamy na tym kanale. Jeśli Wam się podobało, to jak zwykle zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie nam komentarz, łapkę w górę i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!